Gienek, a co robisz w poniedziałek?
Poniedziałkuję.
<laughs> Co ty kurwa nie powiesz?
<laughs>
Co?
O Jezus Maria.
Jak teraz strzelisz, to ci jebnę.
Mam cooldown.
Mam do ciebie 4 kilometry, także luźno się nie bój, ja ciebie kurwa znajdę, ja tam u ciebie pracuję przecież.
O, adios.
Co ma Dios, ty śmieciu, kurwa, chodź tu, szmato kurwa.
Czyżby? Czyżby? Dawaj, dawaj, dawaj.
To jak, rewanż?
Rewanży.
Rewanży?
Stanie się zadość.
Rewanż. No to jak? Powodzenia przegranej. Ty chuju.
<laughs>
Chciałbyś, ba. Chciałbyś.
O! <laughs> Mapa, którą znam.
O! Ja ją też poznałem mniej więcej. Wszystko było łatwiej, jakby nie był daltonistą, ale...
O!
Gdzie?
W dupie.
Śmieciu! Jebnę ci. Degeneruchu.
Twoja mama. Waiting for players. A, ta.
No ja pierdolę.
No, spokojnie.
Ja pierdzielę, że to tak...
Mówiłeś coś o tarczy.
Zamknij mordę, śmieciu. Jutro zobaczymy. Zobaczymy, gdzie bomba pierdolę. Tam jest generator, ja sobie tam teraz idę. Potrzebujesz mocy. Moc, energia, amfetamina. No to się popisałem.
Coś ty zrobi?
Nic. Nie, bo użyłem, że tego, raszowania wszyscy.
No, dosłownie nic.
To wcześniej użyłem, myślałem, że tam stoi za rogiem, chciałem w ciebie ładnie wpieprzyć.
No bo zapewne tam stałem, ale nie wiem.
Też nie wiem. No jestem na exit.
Exit.
Tylko że... Exit.
Najbardziej to jestem przygotowany na to, że palce mam już na dwójce naciśnięte, bo tam mam tarczę przeciwstrzałowe i wiesz. Oj, że...
Ty się zgubiłem. Co?
Całą tarczę unikam. Kurwa mać! Przestań kopać tym prądem. No S, nacisnąłem! Nacisnąłem S. A bo ono nie było do końca wciśnięte.
O, cześć.
No kurna! Jest!
No Jezus.
Za 78 próbą się udało.
<laughs>
Ale śmiechem żartem serio, ja ile razy pieprzyłem te dwa i zamiast...